Hej, cześć, witam Was w kolejnym filmie na tym kanale, a dzisiaj pokażę Wam dwa przecudowne i urocze kucyki. Pierwszy raz miałam przyjemność robić konika na zamówienie. E, zwykle tego nie robię, szyję konie już od ponad pięciu lat i jest to mój pierwszy koń na zamówienie, także jeśli jesteście ciekawi, jak on wyszedł, to śmiało zostańcie do końca filmu. Ale teraz Wam streszczę taką historię, mianowicie robiłam tego konia dla znajomej mi osoby. Tak ogólnie, na ogół nie robię e, ludziom, których nie znam, koni na zamówienie, ponieważ tak jak już wiele razy wspominałam, nie jestem pewna na sto procent swojego szablonu oraz tego, czy koń mi wyjdzie prosto, czy nie. Nie jestem pewna po prostu, jaki będzie efekt finalny tego konia, więc dla bezpieczeństwa wolę nie brać koni na zamówienie, a jedynie sprzedaję te, które uszyłam gotowe. Ale ze względu na to, że znam tą osobę, także postanowiłam się podjąć tego zamówienia. Ale najpierw pokażę Wam konika, który, którego uszyłam przy okazji, bo jak już wycinam sobie z materiałów szablony, to robię to kilka koni naraz, także tym razem mam uszyte całe dwa koniki. E, trzeci jest w trakcie szycia oraz czwarty mam tylko wycięty. Także jeśli jesteście ciekawi, to śmiało śledźcie, subskrybujcie kanał, bo już niedługo pokażę się właśnie więcej tych koników. Dzisiaj pokażę Wam dwa z nich. W ogóle nie wnikajcie na moje paznokcie, bo jedną rękę mam już zrobioną, drugą nie, także jestem w trakcie, ale nie zwracajmy na to uwagi. Także już Wam pokazuję pierwszego konika i wygląda on właśnie w ten sposób. Dobra, zmieniłam trochę kadr, żeby lepiej mi się nagrywało i jest to taki przeuroczy kucyk. E, dawno nie szłam z Minki z Orient Fashion, więc właśnie to jest mój pierwszy konik uszyty z tego Minki. I wygląda on właśnie w ten sposób. Z tego co się nie mylę, to jest to odcień toffee. Jak możecie zobaczyć, konik jest przeuroczy, malutki, zgrabny i wydaje mi się, że będzie się idealnie sprawdzał do skoków. Także śmiało mówię od razu, że jest on na sprzedaż. A teraz pokażę Wam trochę więcej szczegółów przy nim. Jak możecie zauważyć, tutaj ma takie obrobione szwy, żeby nic nie było widać, także jest tutaj taka ładna lamówka. Szablon jest taki standardowy dosyć na mojego kucyka. Jest on prosty, o, tutaj możecie zobaczyć, i jest dosyć cieniutki, płaski. On jeszcze sobie u mnie poleży trochę, tak że będzie jeszcze bardziej płaski, ale wydaje mi się, że i tak jest już naprawdę nieźle. Możecie zobaczyć, że uszka ma usztywnione, ale tak tylko lekko. Także one się normalnie odginają, ale są podczas ruchu sztywne, także nie lecą. E, ogólnie sam konik jest usztywniony flizeliną osiemdziesiąt gramów, tak jak standardowo u mnie. Zrobiony ze wcześniej wspomnianego Minki z Orientu. Jest delikatnie wycieniowany, jest to naprawdę takie minimalne cieniowanie, tutaj delikatnie takim brązikiem. No i pysio jest zrobiony szaro-czarną farbą.
Także wygląda w ten sposób. Jeszcze tutaj z drugiej strony też cieniowanie takie leciutkie i takie samo na pysiu. Dookoła oczków też ma delikatnie zrobione cienie farbami akrylowymi, które są jak dla mnie najtrwalsze na tego typu rodzaju materiałów. No i ma jeszcze delikatnie muśnięte uszka czarną farbą. Osobiście bardzo mi się podoba ten zabieg, że koniki mają czarne czubki uszu. Może nie jest to najrealistyczniejsze, ale po prostu mi się osobiście podoba, jak tak wygląda konik. Grzywa jest zrobiona metodą, że tak to ujmę, supełkową z dwóch stron. Można ją sobie rozdzielić właśnie na dwie strony. Tutaj mamy takie ładne, w miarę estetyczne łączenie. Jestem z niego dumna, ale możecie zobaczyć, ile było z tym pracy. Jak drobniutka jest ta włóczka, ile supełków tutaj przez całą tą długość mi wyszło. Ale można również sobie to tak zrobić i wtedy mamy grzywkę na jedną stronę, na tą albo na tą, to już jak kto woli. Dzięki temu ta grzywka jest fajna, gęsta i podczas skoków, o, ona domyślnie się sama tak ustawia, ale w razie czego do zdjęć, do sesji różnych można zrobić tak. Jest taka fajna, gęściutka. Grzywka również jest dosyć gęsta, ale jest dłuższa nieco niż grzywa. No i już Wam odsłonię, pokażę Wam odmiankę w pełnej okazałości. Ja lubię takie niecodzienne odmianki, także ta również jest takich trochę niecodziennych kształtów, ale o, jak się zasłoni grzywką, to niewiele jej widać. U tego konia w ogóle jestem mega zadowolona z oczek. Są one zrobione z filcu, ale są wycieniowane pastelami, delikatnie akrylami. No i mają takie kropeczki zrobione również farbą i źrenica też jest pomalowana farbą i delikatnie ten odbłysk też jest akrylami. Reszta wszystko to pastele i zabezpieczone werniksem oraz lakierem. Także takie o zbliżenie na oczka. Mam nadzieję, że Wam się podobają tak jak mi. No i tutaj chrapki takie zwykłe, również z filcu, wycieniowane delikatnie i w miarę symetrycznie, mam nadzieję, że przyklejone. Także tak prezentuje się pierwszy konik i jestem z niego naprawdę zadowolona. Wydaje mi się, że właśnie ten kolor włóczki fajnie pasuje do tego koloru minki i jestem za takim połączeniem i wydaje mi się, że będę robiła więcej takich koników. A teraz pokażę Wam konika na zamówienie z materiału, z którego szyłam pierwszy raz w życiu w ogóle. Także było to dosyć mocne wyzwanie, a konik prezentuje się w ten sposób. Jest to również przeuroczy taki malutki kucyk. Chociaż porównując do tego, to jest on minimalnie większy. Także jest taka pełna kartka A cztery. Tamten jest mniej więcej troszeczkę może minimalnie mniejszy.
A ten kucyś jest przeuroczy i tak jak wcześniej wspominałam, zrobiony z tego takiego innego materiału. Nie mam pojęcia, jak on się dokładnie nazywa, ale wiem, że na pewno jest na Oriencie. Jest on dwustronny, także miałam małe obiekcje co do tego, czy mi się fizelina ładnie przyklei i faktycznie były z tym lekkie problemy. Tak jak tutaj możecie zobaczyć, już się delikatnie odkleiła na końcówkach, ale na ciałku prasowała była, prasowana była dwa razy, także się już całkiem fajnie trzyma. Uszka, tak jak poprzednik, również ma delikatnie usztywniane, ale nie są one całkiem sztywne, tylko takie, jak widzicie, zegnę je i wracają do swojego kształtu. Pokazałam Wam grzywy jeszcze w ogóle, a to przy tym koniku to jest dosyć duży atut, mianowicie ma mega długą i gęstą, taką drobniutką grzywę. Tym razem zrobioną na jedną stronę i tutaj możecie zobaczyć, jest delikatnie przycieniowana, żeby to łączenie było takie fajniejsze. I wygląda to w ten sposób. Również miliardy tych malutkich supełków, bo ta włóczka również jest dosyć cienka. Grzywka robiona tą samą metodą, a, ale ona już jest troszeczkę gęstsza, bo ma więcej warstw. Sam konik również jest wycieniowany akrylami. Tak jak możecie zobaczyć, najbardziej się to na pysiu rzuca. Jest tutaj szarą farbą wycieniowany. Oprócz tego delikatnie tutaj na ganaszu i tutaj wzdłuż tych szwów. Raczej na ciałku go nie cieniowałam. Chciałam, żeby został taki cały biały. Oczka jeszcze, o, Wam tutaj przybliżę. One są z mniejszą ilością detali. Po prostu do siwego konia nie pasowało mi takie brązowe mocno oko. Także zrobiłam je z mniejszą ilością detali, ale też z tymi takimi kropeczkami, żeby wyglądało na trochę bardziej urocze. Oczka również są delikatnie wycieniowane i mega mi się podobają, jak przy tym koniku właśnie wyglądają te uszka. Nadają też takiego mega uroku temu konikowi. Jest to, że są troszeczkę większe niż mm, tak jakby u standardowych koni. Wydaje mi się, że cały kucyś wyszedł mega, mega uroczo. Z takich info to jest taki o w miarę prosty. Szyłam go w ogóle ze cztery razy chyba końcówkę, ale w końcu wyszedł fajny, prosty i wydaje mi się, że naprawdę jest całkiem ok jak na pierwszy raz z tym materiałem. No i co, to by było chyba na tyle. Dajcie znać, który z koników Wam się bardziej podoba. Przypominam, że ten jest na sprzedaż. Powinien w najbliższych dniach wlecieć na O L X-a, także możecie go szukać. Jeśli już będzie wystawiony, to śmiało też wrzucę link w opisie i w komentarzu. Zrobię mu trochę fajniejszych fotek i na pewno też wrzu-, wleci na O L X-a. Dajcie znać, jak Wam się spodobały te koniki. Dziękuję, że zostaliście do końca. Wyczekujcie kolejnych materiałów. Do zobaczenia, cześć i papa już niedługo.